O, widzowie, o Jezu, co się stało? Widzowie, ahoj! <laughs> Ahoj, witam was widzowie na kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj, jak można widzieć, Cursed Islands, czyli stara gierka tego kanału, naprawdę kiedyś bardzo dawno nagrywaliśmy tą gierkę na moim kanale, więc dziś sobie tak przypominamy stare gierki, może to będzie nowa seria z przypominania sobie starych takich gierek, w które kiedyś graliśmy naprawdę dużo. Za niedługo czeka na nas odcinek z kuzynem, tak, za niedługo będzie odcinek z kuzynem. Planuję zrobić odcinek z kuzynem. Tam jest moja wyspa, ale nie zdążę tam pójść. Więc będziemy sobie skakać na trampolinie. Odcinek z kuzynem będzie. Więc naprawdę fajnie, bo kiedyś też były bardzo często odcinki z kuzynem właśnie. Gdzie jest moja wyspa? My kiedyś mieliśmy tam. Nie, moja wyspa to była tamta, ale ona jest martwa. Więc tamta to będzie moja nowa wyspa. Tak, moja nowa wyspa to będzie ta. Tak, dobra, jesteśmy, przetrwaliśmy jakoś to. Mam nadzieję, że tej wyspy nie zmiecie z planety Ziemi. Najgorszy jest ten spinner, chyba. O, ja mam mieczyk. Uuu. Ja mam miecz. Zabijemy sobie tą nerdówkę. Dobra. Padła. Padły nerdzinki. Dobra, mamy tutaj dużo ule. Zabijamy ule. I jeszcze mamy tutaj jedną zgredzinkę. O nie, no ale onda. Awk jakiś. Prawie umarł. <laughs> Dobra. Prawie ją zabiłem. Dobra, idziemy na moją wyspę. Czy ona ucieknie, bo będzie myślała, że mam nóż? Nie. Dzień dobry. No, uciekła ode mnie, no niestety. <laughs> Dobra, więc lecimy. Czy ja coś będę miał na mojej wyspie? Mam nadzieję, że nie będzie żadnego spinnera ani innego dziadostwa. Nie ma. O nie, szkło. Czy ona zacznie potem skakać? Jak tak, to jest bambica naprawdę wielka. Dobra, jest dosyć jeszcze dużo osób. Mam nadzieję, że przetrwam. Chociaż już jest ograniczona ilość osób. Ona zniszczy zaraz tą wyspę, nie? Ja to zrobię. Dawaj. O nie! Nie, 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 nie. Uff. Nie zdążyłem zniszczyć, bo nie umiałem. Dobra, ej, bo tu może być spinner. A ja się najbardziej boję spinnerów chyba w tej grze. O nie, ona ma tornado. Wywaliło ją na glasa. O nie. Pechlech. Moim challenge to jest zniszczyć tego glasa. Tak, jest to taka stara gierka. Hop, hop. No, nie ma wyspy. Więc nie będę miał wyjścia ucieczki. Bo jak widzicie, wysp tu jest... Daleko są wyspy ode mnie oddalone. I dobrze, jak będzie jakiś gościu z mieczem, to będzie bardziej atakował tamte obręby, a nie te. Chyba że teraz mi się coś tu przytrafi. Nie, nic. <laughs> Nic na szczęście. Pyrytysy break, co? Dobra. Widzowie, miejmy nadzieję, że to przetrwam. Chociaż będę w top 3, tam tańczą na podium. Chciałbym nagrać tą grę z Adamem, z moim kuzynem. Bardzo w ogóle chciałem powrócić do serii odcinek z kuzynem, bo kiedyś dużo takich robiłem.
O! Portal! Dobra, mamy w razie co portal, ale ja zostaję na tej wyspie. Co to? What? Nie widziałem tego. Tu coś dodali, chyba jakiś update z takim czymś. O, i zmiotło tą wyspę. Patrzcie, tam są wszyscy. Jak tam ktoś dostanie nóż, to tam będzie niezłe. Niezłe. No nieźle tam będzie, muszę przyznać. Ja się tu kryję, mnie tu nie ma. O nie, no i idzie ktoś do mnie. Po co ty do mnie idziesz, lamusie? To jest moja wyspa. No weź, wskocz tu do portalu. No co za lamus, to jest moja wyspa, weź stąd, spadaj. Spadaj stąd, ty, ofermo. Tak, <laughs> dobra, nie ma go. Wylądował chyba tam na spinnerze. O, już tu nie przyjdzie portalem. Pff, więc fajnie. O, owocek, palma z owockami. Nieźle. Też tego nie było. O, patrzcie, to była pułapka. Dobra, czy tu się coś przytrafi? Jak spinner muszę uciekać z mojej wyspy. Nie, moja wyspa jest fartowna. <laughs> Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę oraz subka. Łapeczka w górę naprawdę fajna. Niech to się schowa. Patrzcie, łapeczka w górę naprawdę sympatyczna. Taka fajna łapeczka w górę i jak dostanę nowego subika, to taka będzie moja reakcja. Właśnie taka będzie moja reakcja. Jak dostanę nową subskrypcję, więc fajnie było, gdybyś zasubskrybował. Ty! Ja będę w top 1. Aha, i ona zabierze UFO. Ona zabierze UFO i mnie zmiecie. No totalnie! No nie, bebeszyna. Ona nie umie tym sterować. Ja się tu ukryję. Patrzcie, ona tym nie umie sterować. O nie! Już wie, jak się tym steruje. Ty, jak to pęknie, ona wpadnie do wody, a ja będę miał pierwsze miejsce. Ty, no ona tak zrobi, ona tym nie umie kierować. Ona tym nie umie kierować, patrzcie, ona zaraz spadnie. No nie! Patrzcie, ona nie wie, jak się tym kieruje. Heh. Patrzcie, wypadła! Czy zdąży ją zeżreć woda? Please! Niech ją zdąży zeżreć! Nie no. Zdążyła. Czy będę miał pierwsze czy drugie miejsce? Patrzcie, ma tornado! Nie no, Ula! To jest jeszcze ta Ula! Jakbym ja ją zabił, to bym już miał wina. Wcześniej, jakbym ją zabił. Ula, nie no, jest na mojej wyspie. Spadaj ode mnie, Ula, dobrze. Dobrze, Ula ode mnie ucieka i dobrze. Już dobrze, jestem w top 2. Ona idzie na szybę. Aha, po jagódki. No dobra, Ola. Niech ci będzie. Moja ciocia ma na imię Ola, więc masz tutaj honor. Ale please. Jak to będzie spinner? Nie, ja nie mam spinnera w ogóle. Są dwie wyspy, na jednej jestem ja, na jednej Ola. O! No jak drugie miejsce? Czemu drugie?
Oszustwo. Mam drugie miejsce, co? Przecież ja zostałem... Patrzcie, ale i tak tańczę na podium na pierwszym miejscu. To jest miniaturka. Miniaturka tego filmu. Piękna miniaturka. Dobra. Patrzcie, tańczę na pierwszym miejscu na podium. Nie wiem, czemu jestem taki gruby, ale dobra. Ale dobra. Dobra, budzę się. Czy ja jestem na swojej wyspie? Nie, moja wyspa jest tam. Jakiś Iwan na niej jest. Coś czuję, że on ma na imię Iwan. I pochodzi z Niemiec. Tak coś czuję. Nie, to jest Leonard chyba. Nie, Leol. Leol. Okej. Ja tam tańczę na podium. Tak, jestem tam, widzicie? Chociaż miałem drugie miejsce, ale mnie dało na pierwsze i tak, więc... <laughs> Więc loluwa. Fajnie. <laughs> Czemu ja mówię loluwa? To jest dziwne. Ja bym chciał sobie też kupić więcej Ghostify. Bo Ghostify dużo razy mi uratował życie. Mam je... A ja mam 3 Ghostify. Jedno teleportację. Dobra. W takim razie spoko. Mam 3 Ghostify. To się nazywa Ghostify, czy ja to sobie tak nazwałem? Nie, to się nazywa Ghostify. Okej. Tam ktoś by był zamknięty w ogóle. To jest moja szczęśliwa wyspa. Ona jest szczęśliwą wyspą. Se tańczę na podium na pierwszym miejscu. Jest fajnie. Tak powracamy do takich starych gierek tego kanału. Nie będzie to jakiś długi film, tak mi się wydaje, z 14 minut. Oj, oj, bo ja mam na 19:30 basen, a już jest 18:19. Uda mi się wrzucić chyba ten film. O nie, wulkan. Możemy grać na pierwszoosobowej kamerze. Wow! Albo nie. Jednak nie. Ula! Widziałem ulę! O nie, wulkan. Wulkan, dramatyczny wulkan. Dobra, mi się nic nie zrespi już. Bo za późno. O, tam są owocki, ale mi niepotrzebne owocki. Po co mi owocki? Wow, jak wyrąbało! O, dobra, nie ma wulkanu, już się nie muszę obawiać, że mnie zabije wulkan. Więc jest dobrze. Na szczęście. Jakbym teraz tak... Mi się kostka poślizgnęła, była woda takie... I woda. Wow! Jocie, panie, prawie żem spadł. No to nieźle. W ogóle brakuje nam 7, nie, 6. 6 subskrypcji do pół tysiąca, więc fajnie było, gdybyście właśnie zasubskrybowali, jak jeszcze tego nie robicie, bo jeszcze tylko 6 subskrypcji i tutaj, w tym rogu, będziecie widzieć moją mordę. <laughs> Nie wiem, czy to będzie fajne, ale w tym rogu będziecie widzieć moją mordę. Nie aż taką dużą, ona będzie mała. Chyba gdzieś taka. Taka będzie ta mordka moja. Tu w tym rogu. Więc mam nadzieję, że wam się to spodoba. Tak tu. No może będzie trochę większa, gdzieś taka. Taka moja mordka będzie tam na górze. W lewym górnym rogu będzie moja mordka. W tym miejscu. Co z tego, że już pokazuję to 500 razy. Chyba wiecie. I będzie mnie tak widać od boku. Że tak jakby ja będę się patrzył w tamtą stronę. Czekaj, w tamtą? Chyba tak.
No mam nadzieję, że nie w tamtą, bo to byłby fake, gdybyś tam lampił. To bym dał sobie po drugą stronę w sumie kamerkę. Bo i tak potrzebuję sobie kupić kamerkę, bo ja mam komputer, a zdalne idą, jak wiecie, a ja nie mam kamery. A potrzebna jest kamera, więc jak dobijecie te 500 subów, to tu będzie moja morda. <laughs> Ja się ekscytuję tym naprawdę. Ej, dobra, ja się tak rozgadałem i rozgadałem, a tu już jest znowu mało osób. Czy ja jestem mistrzem tej gry? Czy mi się wydaje? Czy ja jestem po prostu mistrzem tej gry? <laughs> Możliwe. Ale teraz pewnie mi się coś tu zrespi. Nie, nic. Widzicie? To jest właśnie moja wyspa. Fartowna, to jest moja wyspa, jest jak najdalej tam. Tego lobby. No tak, to jest najdalej tego lądu, bo tam jeszcze jest taki zaułek. Więc tam nie jest najdalej, tu jest najdalej. Ale tu znowu jest ląd. I tam jest jakieś... Co to jest? Jajko? Dziwne, nie wiem. Ale dobrze jest... Nie! Spadła, spadła. Jak wejdziesz na moją wyspę... Nie wiem, czy wiecie, ale jest taka wyspa, gdzie są tacy szamani, że jak tylko postawisz na tej wyspie nogę, to już masz deda od tych szamanów. Ona jest niebezpieczna! Jocie! Nie, moja wyspa! Moja wyspa jest zagrożona wyginięciem. Nie, widzowie, musimy opuścić moją wyspę. Ta to będzie moja wyspa? Nie, tamta. To będzie moja wyspa nowa. Najbliżej lądu tym razem. Nie, tam chyba jest najbliżej. Nie, ja jestem najbliżej. No, chyba bez jaj. Nie no, ta wyspa, widzicie, tylko moja wyspa jest tą prawdziwą, fajną wyspą. Szybko! Zwiewamy na moją wyspę, bo tam już nie ma tego. O ty dupnico, ja też chcę, podzielcie się. No baby się nie podzielą. O nie! Uff. Dobra, jestem na swojej wyspie, moja wyspa jest najlepszą wyspą. O! Chyba jednak nie wiecie. I'm literally deaf. Tańcz, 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 tańcz pomarańcze. Wow! Dobra, jestem. Moja wyspa. Muszę od razu biec na swoją wyspę. I nie zdążę. Kurde, niestety nie zdążę. Ta wyspa, coś czuję, że jest naprawdę pechowa. Ja przewiduję przyszłość. Ta wyspa będzie w przyszłości pechowa. Więc ja szczerze nie będę ufał tej wyspie. Ta wyspa jest pechowa. Jest tuż obok mnie, więc trochę się martwię. Ale trudno. Jak już słychać ten dźwięk, ten takie pfff, to już wiadomo, że można skakać do tej wody, która jeszcze jest, ale już spływa. Ej, spadaj stąd. Alex. Jakiś Alice. Alice, spadaj, to jest moja wyspa. Nie uczyli cię tego w szkole, że kogoś wyspa prywatna może być? Nie uczyli ci tego w szkole, gamonie jeden? A to jest moja wyspa, rozumiesz? Spadaj ode mnie, bo ja cię będę pchał. No, ucieka, dobra. Wygoniłem. Właśnie w taki sposób wygoniłem jakiegoś typa. Więc jest fajnie. Czekajcie, czy ja odpełzłem? No tak, no. Dobra. Dobra.
Watch out, o nie, on ma zgniłego ziemniaka, on zaraz wybuchnie. Ja, widzowie, mam taką historię, że kiedyś z moim kuzynem zabraliśmy tak jakby taki kartonowy pałąk taki kartonowy, ile osób zdechło? Taki kartonowy pałąk, włożyliśmy tam ziemniaka i włożyliśmy tam taki dynamit. Taki z Allegro chyba nie, na Mazurach kupiliśmy. Taki dynamit, taki wiecie, petardę. I to normalnie ten ziemniak wystrzelił i takie wnętrzności tego ziemniaka tak się rozprysnął i wystrzelił w ścianę mojego starego domu i to było piękne. Było takie plup i wystrzelił. Nie idźcie tu lepiej. Ile tam jest osób? Ula. To jest główny drań tego odcinka. Ula. Uli ja nie będę ufał, bo Ula jest niedobra. Niedobra. Dobra. Sakwa! Dobra. <coughs> Lecimy. Mamy to. W ostatniej sekundzie muszę zeskoczyć na wyspę. Pięknie. Dobra, please, proszę. Niech tu nic nie będzie na tej wyspie. Nie no, na tej wyspie nic nie będzie. Na tej wyspie... Źle sobie klikłem. Hej! Oni serio chyba nie chcą, żebym ja... Oni serio chyba nie chcą, żebym ja był na swojej wyspie, no. Ale ja i tak będę... Nie! Spadaj. Spadaj, to jest moja wyspa. To jest moja wyspa! No wywalaj, co się ty Nienormalne. O nie, już nie ma mnie na podium. No cóż zrobić. Moja wyspa, oczywiście bezpieczna od złych przeszkód. I widzicie, tam było to tornado, mnie tam przetepało. Ta gra chce, żebym ja umarł. No wywalaj, babo, stąd! Ech, wywalaj! No i ona tu zostanie, nie. <laughs> Każdy ode mnie ucieka. Bo mój skin jest taki dziwny. Muszę sobie zmienić skina. Będę miał takie tęczowe okulary. Będę miał takie tęczowe okulary, tą taką buźkę tą fajną. Wianek na głowie, te włosy mi się akurat nie zmienią. Tęczowe ubranie, tęczowe... Wow! O nie! No! Dupa! Dobra, widzowie, mogłem rejoinąć. Widzicie to? Heh, mogłem rejoinąć. Więc mamy to. Ja i tak sprawdzę, czy... Nie, no to działa. Ten skrót klawiszowy rzeczywiście działa. Kiedy tam w końcu zniknie to... Wulkan ten. O! Na moją prośbę. Właśnie to się stało. Widzicie, ja stępałem po wodzie, ale nie zginąłem. Bo jak jest ten dźwięk tego... To wtedy... Nie. Nie. Moja wyspa. Moja wyspa. Moja. Ty se lepiej nie. Tutaj nie grab. Nie grab sobie tutaj ty. O nie! Nie, nie, nie.